Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ten fragment Ewangelii, który dzisiaj słyszymy, jest jednym z najpiękniejszych opisów rzeczywistości, która bezpośrednio nas dotyczy. Opis Królestwa Bożego to nie jest opis wizji czegoś, co jest daleko, nie wiadomo w jakiej przestrzeni. Królestwo Boże to wspólnota dusz, które opierają się na Bogu, które kryją się w Jego cieniu, kiedy jest im źle, kiedy chcą odpocząć. Ziarnko to może być słowo Boga, które zasiane w nas może wyrosnąć jak wielkie drzewo. To dobro, które jest w naszych sercach. Tam po drugiej stronie spotkamy się wszyscy jak ptaki, które chcą odpocząć wśród pięknych drzew. Królestwo Boga to dobro, piękno, które zaczyna się w nas. To wnętrze Kościoła w czasie adoracji, czy dom, w którym ludzie wzajemnie się kochają.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.